W kampanii parlamentarnej mieliśmy cały szereg debat merytorycznych przed eurowyborami, gdzie Unia Europejska jest mega organizacją merytoryczną, gdzie jest bardzo dużo szczegółowych regulacji i nie mieliśmy żadnych debat merytorycznych. To jest ogromny błąd.
A myśli pan, że ktoś chciałby ich słuchać?
Dziennikarz podważa sens debat merytorycznych, nic dziwnego, w końcu reprezentuje środowisko, które wyprodukowało 100 konkretów, o których w 100 dni zapomniało.
Jestem pewien, że są obywatele, którzy wysłuchaliby debaty o Europejskim Zielonym Ładzie, bo to się stał jeden z najbardziej medialnych tematów. Jestem pewien, że o polityce handlowej Unii Europejskiej, na przykład przedłużaniu umów o ruchu bezcłowym i bezkwotowym z Ukrainą, ludzie by posłuchali dyskusji. Jestem pewien, że o wychodzeniu Unii Europejskiej poza traktaty ludzie chętnie by posłuchali dyskusji, tylko niestety, że dyskusja na żadną z tych trzech kwestii się nigdy nie odbyła.
Boję się, że pan się myli, panie pośle. Nie słuchaliby.
W tym momencie należy wspomnieć pamiętną wypowiedź Tomasza Lisa.
Nie możemy mówić poważnie, bo poważnie to znaczy nudno. A nudno to te barany wezmą pilota i przełączą.
Najwyraźniej nie tylko obaj panowie reprezentują to samo przygotowanie redaktorskie, ale również obaj zatrzymali się ponad 20 lat temu w rozwoju zawodowym.
Pan jest bardziej...
Nikogo z nas...
Pan jako dziennikarz, który informuje społeczeństwo o polityce, jest bardziej sceptyczny względem społeczeństwa niż ja jako polityk.
Wie pan co, po prostu pan ma inne interesy. Ja się po prostu obawiam, że nikt z nas na własnym organizmie nie odczuwa tego, że ktoś nam zabiera jakąś suwerenność.
Trudno o większe niezrozumienie problemu od zaprezentowanego właśnie przez dziennikarza.
Wystarczy popatrzeć na rachunki za prąd, za ciepło,
Jak będziemy samodzielni, to będą niższe.
już na wiecach, nie, to nie jest kwestia samodzielności, to jest kwestia pozwalania Unii na wtykanie swojego nosa we wszystko.